Zalewa nas fala upałów. Od kilku dni termometry wskazują nawet do czterdziestu stopni Celsjusza w cieniu. Taka aura sprawia, że nie czujemy się najlepiej. Nie radzą sobie też zwierzęta, zwłaszcza te w schroniskach.
No nie jest lekko, <laughs> nie ma co ukrywać, tak, no bo jednak y, warunki są ciężkie tutaj, no ale no co, no przede wszystkim uzupełniamy na non-stop wodę, w miskach oczywiście, polewamy również y, dachy wodą trochę dla ochłody, no co niektóre, no to te, co wychodzą na przykład na spacery psiaki, no to na przykład y, w rzece też zanurzają się, że tak powiem. Y, no co, no przede wszystkim, no to mówię, no to woda w miskach, y, spacery krótkie, jeśli już y, są jakieś, no to po piętnaście minut, góra dwadzieścia.
To nie jedyne problemy schroniska. Placówka jest przepełniona. Jak co roku w okresie letnim psów przybywa.
Mamy obecnie ponad sto dziewięćdziesiąt psów, miejsca na sto trzydzieści. Nic się nie zmieniło i cały czas coś nowego przychodzi. Ludzie dzwonią, że chcą oddać psa, bo gryzie, bo jest agresywny, albo gdzieś tam dziecko złapał czy coś, ale to zazwyczaj są takie przypadki, że na przykład oszczeniaczek, y, pogonił mi dziecko, coś tam i, i w taki sposób po prostu zamiast próbować jakoś tam, y, walczyć z tym problemem, to jeszcze dodatkowo no, po prostu chcą skazać psa na schronisko, że tak powiem.
Rozumiem. Mówi Pani o osobach, które oddają psy do schronisk. A jak wygląda sytuacja adopcji? Czy w...
No niestety w ostatnim czasie no to więcej przychodzi niż wychodzi. Albo wychodzą trzy, to przychodzą zaraz cztery, więc statystyka tutaj cały czas jest taka sama. Nie, nie ma żadnych zmian. No to jest na pewno przyjaciel, tak? To jest duża odpowiedzialność i musi być człowiek po prostu no, odpowiedzialny za takie zwierzę. Nie może być, że weźmie sobie na o, ładny szczeniaczek, tak, puchata kulka i za pół roku odda, bo pies właśnie sprawia jakieś po-, problemy, czy pogryzł buty, czy coś. No, no nie. Tak nie może być jednak. No próbujemy tutaj tłumaczyć ludziom, Ale ciężko jest, <laughs> przyznam szczerze, że ciężko, bardzo ciężko.
Nieczęsto zdarzają się adopcje, bywają jednak chwile, że psy znajdują nowe domy.
Czemu pani zdecydowała się na adoptowanie psa?
Bo chciałam mieć pieska, mam teraz dom i podwórko, więc mogę to zrobić. No a po co kupować i sprowadzać kogoś psa, jak można wziąć ze schroniska? Bardziej, że mamy po sąsiedzku schronisko i tutaj są psiaków jest bardzo dużo, a można sobie wziąć. Pies to pies, kochany, mały. <laughs> Tym, żeby był malutki, bo chciałam od początku mieć szczeniaka, żeby był ze mną, bo się boję dużych psów jednak. No i chciałam suczkę, była piękna tutaj w schronisku. Żywa, uśmiechnięta, <laughs> więc postanowiliśmy wziąć tutaj pieska. Bardzo łatwa, naprawdę. To jest bardzo łatwa decyzja, tylko naprawdę nie trzeba jakiegoś rasowego kupować, sprowadzać nie wiadomo skąd. Można adoptować, to jest ten sam pies, tylko że ze schroniska.
Jakby pani zachęciła innych ludzi do adoptowania psów?
Że bardzo warto, <laughs> naprawdę, żeby powinni adoptować psy i zastanowić się dwa razy, czy, czy warto, mówię, skądś indziej sprowadzać i kupować psy, jak kiedy można wziąć tutaj pieska i pomóc schronisku, no bo wiadomo, że te pieski potrzebują pomocy i... A wystarczy tylko dać mu trochę serca i będzie bardzo wierny. I polecam, naprawdę, adopcja jest super. <laughs> Nie wiem jak później, ale na razie mi się bardzo podoba.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.